Na imię mam Jacek, pracuję w SMA Magnetics od lat 16.
Mam na imię Katarzyna i pracuję już 13 lat.
12 lat z hakiem.
11 będzie w marcu.
No, działamy w branży fotowoltaicznej, ogólnie komponenty, podzespoły do inwerterów.
Mam na imię Monika, pracuję w firmie SMA na dziale produkcji na obszarze czwartym. Co wykonuję? Nawijam, lutuję, montuję, robię pomiar gotowej sztuki. Co lubię najbardziej? Atmosfera przede wszystkim. Ludzie są w porządku, są otwarci, życzliwi, uśmiechnięci.
No przede wszystkim na pewno bardzo mi się podoba atmosfera i ja lubię pracę manualną.
No, cenię sobie tutaj w tej firmie atmosferę, szacunek, no i po prostu ludzi.
To się tutaj odbywa w ten sposób, że brygadzista wchodzi z nowym pracownikiem.
Ja mu przedstawiam, jak to jest produkowane, zaczynamy od początku procesów, pokazuję, jak to się produkuje, jak to cały proces przebiega od początku do końca.
No i później podejmuję decyzję, czy się podoba, czy podpisują tą umowę, czy nie. Bo to jest taki dzień właśnie, co przychodzi na taką próbę, nie? Widzi, co się dzieje.
Nowej osobie przydziela się kogoś, jakiegoś pracownika, który ma już jakieś doświadczenie. I wtedy on przychodzi, otaczamy go opieką, pokazujemy wszystko pomału, co i jak. Mamy ASP w komputerach, więc to wszystko się pokaże, jak to wszystko zrobić, jak tego i pomalutku, krok po kroku idziemy.
Hala jest nowa, czysta, zadbana. Wszystkie śmieci są segregowane.
Ona jest klimatyzowana, hala jest dobrze wyposażona, mamy odpowiednie sprzęty, są przepisy BHP zachowane. Mamy też buty ochronne, przy lutowaniu musimy ubrać okulary, przy większych maszynach są nauszniki.
Tak, umowa o pracę.
16 lat tutaj pracuję, jeszcze nigdy nie zdarzyło, żebym nie miał wypłaty na czas.
Mamy parking, tak, to jest gdzie zaparkować samochód.
Jeden przed głównym wejściem, nawet w całości niewykorzystany, a mamy jeszcze drugi parking, który jest praktycznie niewykorzystany w ogóle. To jest wszystko, że tak powiem, gratisowo. W ramach przyjęcia naszej pracy jest parking zapewniony. No, mamy coś takiego jak lunchingi, firma dowozi nam obiady. Każdy z nas ma takie swoje indywidualne kody, można sobie ściągnąć aplikację, no i zamówić obiad. Tutaj firma dofinansowuje tak naprawdę pół na pół.
Mamy we wtorki, owocowe wtorki, my to nawet <laughs> nazywamy, to jest też bardzo fajną sprawą. Mamy kawę, ekspresy, są lodówki, są maszyny, gdzie można kupić coś, jakiegoś batonika, jeśli ktoś ma na to ochotę.
Spędzamy z sobą wolny czas. Poza tym firma też daje takie możliwości. Mamy możliwość integracji, dostajemy na to jakieś fundusze.
Opiekę medyczną też mamy z zakładu pracy, LuxMeda mamy, także też jeśli ktokolwiek potrzebuje skorzystać, nie ma problemu, ma swoją aplikację, zakłada, umawia się do lekarza.
Podnosimy kwalifikacje pracowników pod kątem różnego rodzaju szkoleń, czy szkoleń sepowskich, czy szkoleń na wózki widłowe, czy różnorakich szkoleń BHP, przeciwpożarowe.
Również segregacji odpadów. To wszystko gdzieś tam podnosi świadomość człowieka i to gdzieś, no to jest inwestycja we mnie, w naszych ludzi, bo ja też te szkolenia przechodzę.
To jest naprawdę są tak fajne rzeczy. Ja lubię pracę manualną i wydaje mi się, że nikt nie powinien być przerażony, wręcz przeciwnie. No. Naprawdę jest fajnie i niech się nie boi.
W większości stanowisk praca siedząca, to jest też ważne. Fajna atmosfera, na pewno.
Zapraszam Ciebie, spróbuj. Spróbuj, przekonasz się i wtedy zobaczysz, jak jest.
Tak, można przyjść, sprawdzić się. Dla mnie jest bardzo dobrze. I dla innych też powinno być. Tylko trzeba chcieć.
Polecam pracę, tak, polecam. Tak, jeśli ktoś chce i szuka pracy naprawdę stabilnej, to zapraszam.